Piotr Matkaniec, dzień dobry w studiu portalu w Kielcach Info. A dziś moim Państwa gościem jest Maciej Bursztein, przewodniczący klubu radnych Perspektywy. Cześć Maćku.
Cześć Piotrze, dzień dobry Państwu.
Witam Cię serdecznie po dłuższej przerwie i od razu pytanie na początek. Jak się czujesz jako osoba, która tak naprawdę z takiej głębokiej opozycji przeszła do roli osoby, można powiedzieć, która jest współodpowiedzialna za losy miasta?
Znaczy ja bym siebie widziałem jako raczej konstruktywną opozycję, przynajmniej taką starałem się być, ale to już oczywiście ocenę pozostawiam każdemu indywidualnie.
Głęboka, nie totalna, żebyśmy...
Nie to <laughs> tak, dokładnie.
<laughs> Tak.
Więc jakby decyzję indywidualnie pozostawiam każdemu Kielczaninowi przede wszystkim, Kielczanom. No i jak się czuję? Znaczy czuję, że jakby obowiązek dźwignięcia tego gdzieś tam na mnie również spoczywa, no bo tak jak już kilka razy miałem okazję tłumaczyć, może nie w mediach, ja mógłbym pozostać mógłbym cały czas komfortowo, na pewno bardziej komfortowo czułbym się w roli takiego recenzenta, czyli z drugiego rzędu mógłbym pokazywać, co pani prezydent na przykład źle robi i sobie tak wytykać palcami, no ale to przecież nie o to chodzi. Kielce nie tego potrzebują. Kielce są naprawdę miastem, które wymaga podejmowania teraz trudnych decyzji, bo przecież ocieramy się o sytuację, w której za chwilę może wyjść komisarz, no sytuacja finansowa nie najlepsza, to jakby to mieszkańcy to czują, bo jest niedostatek, jeżeli chodzi o infrastrukturę drogową, chodnikową, edukacyjną, szkolną, no dzieci, przecież mierzymy się z tym w zasadzie na każdej sesji, na każdej komisji.
Wybory nic nie zmieniły. Jakby ten budżet Kielc dalej jest cały czas niestety ten sam.
On jest cały czas ten sam, no dokładnie, no zmieniły się tylko nazwiska w Radzie Miasta, zmieniło się nazwisko pani prezydent, zmienili się wiceprezydenci, no ale ta praca, ona merytorycznie musi być wykonana i te trudne decyzje muszą być podejmowane i ja no jakby chcę, jakby powiedziałem A, chcę powiedzieć B i jakby tą odpowiedzialność biorę na siebie, bo nie chcę, żeby za 4 czy 5 lat, żeby znowu ta kadencja przebiegała w atmosferze kłótni.
Tak jest.
Już widać, że pierwsze posiedzenie Rady Miasta było zdecydowanie bardziej, atmosfera była zupełnie inna. Nie było, było mało kłótni, była wyważona, merytoryczna, krótsza.
No, wyważone, merytoryczne i krótsza przede wszystkim była.
Jest to zasługa wszystkich. Po pierwsze przewodniczącego, po drugie przygotowania radnych, nowych radnych, tych radnych, którzy już są, no, reelekcję uzyskali, no bo też są bardziej doświadczeni, też wiedzą jak to, chyba też sami nie chcą przesiadywać na tej sesji do 21, 22, tylko chcą po prostu merytorycznie się przygotować do sesji i tam podejmować dobre decyzje. Także no ja czuję tą odpowiedzialność, wiadomo, że to nie tylko na mnie ona spoczywa, ale jeżeli taka arytmetyka jest w Radzie Miasta, no to że czasami po prostu będzie trzeba od nas, od klubu Perspektywy będzie zależało, czy coś jest no, w lewo, czy w prawo, no to Oczywiście obawiam się tej trochę odpowiedzialności, ale to nie jest tak, że ja jej nie biorę na swoje barki.
O tych obawach za chwilę porozmawiamy, natomiast ciekawy jestem, jak Ci się współpracuje. Jak to pierwsze wrażenie w tych pierwszych tygodniach współpracy, no bo dosyć bliskiej współpracy z prezydent Agatą Wojdą.
No nie mamy koalicji i to jakby tłumaczyłem, dlaczego tak jest.
Ale porozumienie jest.
Podpisaliśmy, porozumienie jest, bo mamy wspólne cele i te wspólne cele, one są opisane i one są takie, że no co do zasady podejrzewam, że jakbyśmy tutaj usiedli jeszcze ktoś z PiS-u czy z Lewicy, to one byłyby w miarę spójne, no bo Kielce, jakby wszyscy zdajemy sobie sprawę z tego, czego Kielce potrzebują. Przede wszystkim Kielczanie chcą więcej zarabiać, jeździć po prostych drogach, no i tak dalej, to wszystko jest jakby jasne. Więc to porozumienie jest w miarę miękkie, ale tam też mamy zawarte takie sposoby na realizację tego i ja się akurat tutaj też się zgadzamy co do tego z panią prezydent i jej administracją. Jak to osiągać? No tak jak powiedziałem, trudne decyzje będzie trzeba podejmować, no ale no mamy trudny czas też w Kielcach, dlatego ten trudny czas jakby powoduje, że musimy podejmować trudne decyzje, no ale to też rozumiem, że buduje takich silnych ludzi.
Podwójna praca chyba Was czeka po prostu w tej kadencji.
Tak, ale też buduje też ludzi jakby te podejmowanie tych trudnych decyzji. Ja jestem przekonany, że będziemy w stanie bronić tych trudnych decyzji. No to są zaszłości nastoletnie.
A takie kamienie milowe tego porozumienia, które zawarliście z środowiskiem Koalicji Obywatelskiej, to?
Nie ma jakiegoś takiego jednego. Na pewno mogę powiedzieć, nad czym się teraz skupiamy. No to jest przede wszystkim praca, którą trzeba wykonać w ramach Centrum Usług Wspólnych. No u nas to się nazywa CUM, Centrum Usług Miejskich. I ono jest chociażby nie tylko ze względu na nazwę jest wyjątkowe, bo tylko w Kielcach to się nazywa CUM, wszędzie to się nazywa CUF, ale też jest wyjątkowe dlatego, że tam niewiele się wydarzyło przez ostatnią kadencję, a to jest olbrzymi potencjał, który należy wykorzystać.
Mhm.
Potencjał do tego, żeby zoptymalizować wydatki naszego miasta. Żeby te pieniądze nie uciekały bokiem, bo my tak naprawdę płacimy, to nie jest tak, że te pieniądze one lądują w Kielcach. Nie, my kupujemy materiały, towary, usługi równie spoza Kielc i za nie przepłacamy.
No właśnie, może zdanie wstępu. Chodzi o to, żebyśmy wspólnie, żeby instytucje miejskie wspólnie kupowały pewne usługi, zamiast kupować je pojedynczo, bo wtedy mają lepszą kwotę.
No bardzo ważne, tak. No oczywiście, że tak.
Tak w dużym skrócie.
Jeżeli kupujemy, w dużym skrócie, jeżeli kupujemy, załóżmy, no nie wiem, no tonę, no to uzyskamy, jakby dostaniemy lepszą ofertę, bo kupujemy tonę, czyli ktoś może na nas mniej zarobić, w sensie marżę jednostkowo może sobie zmniejszyć, no bo ma gwarancję tego, że sprzeda nam tonę, a nie 15 kilo na przykład, nie?
Paliwo na przykład. Mhm. Tak jest. Ale też chodzi na przykład o usługi księgowe, rozumiem, na przykład.
Również, tylko tu już dotykamy kwestii, bo jakby cały ten CUM, CUF, ja to tak mówię, całe to Centrum Usług Miejskich czy Wspólnych dzieli się na dwie kategorie, jakby na dwóch płaszczyznach działa.
Mhm, jasne.
Pierwsza to jest jednak taka, która musi trochę ten stan umysłu na temat kadr musi się zmienić i tutaj są, ja rozumiem obawy ludzi, że oni no boją się, aczkolwiek już rozmawiamy z dyrektorkami szkół i tak dalej, które mówią, że które są objęte CUM-em, I mówią, no kurczę, no bałam się, no ale jest okej, no nie czuję jakiś tam, było jak jest, nie?
Jest okej. Mhm.
Tylko że trochę mniej papierów, trochę sprawniej to wszystko idzie i tak dalej. Także te obawy czasami też są przesadzone i to jest ta jedna płaszczyzna kadrowa. Druga to jest stricte zakupowa, gdzie my musimy po prostu, no i tu jest pomysł, nie ukrywam, żeby jednak zakupy robić nie jako Kielce, żeby Kielecki, to Centrum Usług Miejskich było jakby liderem grupy zakupowej, którą chcemy stworzyć. I nad tym będziemy teraz pracować, żebyśmy my jako Kielce kupowali na przykład prąd nie tylko dla Kielc, ale również na przykład dla gmin ościennych, a może nawet dla całego województwa. I tutaj widzę pole do współpracy również z Urzędem Marszałkowskich, z panią Renatą Janik, którą serdecznie pozdrawiam.
No, miejmy nadzieję, że tego dojdzie.
Mam nadzieję, no, znaczy, no nie no, wiadomo,
<laughs> Chociaż oczywiście politycznie wiemy, jak sytuacja wygląda.
ale to jest jakaś taka wizja, nie? Ja nie wiem, czy ona wejdzie, czy ona...
Mhm. No, nie ma się co oszukiwać, że dla dobra wspólnego dobrze by było, żeby się obie panie dogadały, że tak powiem.
Fajnie by było, oczywiście. I tutaj jakby, ale no nawet jeżeli nie całe województwo, no to chociaż możemy w KOF-ie, tak?
Mhm.
Kielecki Okręg Funkcjonalny, możemy usiąść do stołu z gminami ościennymi i słuchajcie, będziemy mieli lepszą cenę jednostkową, każdy z nas na tym skorzysta, jak będziemy kupowali na przykład nie 10 tysięcy litrów paliwa jak ten, tylko kupimy 50 tysięcy litrów paliwa.
Jasne. Tak, tak. Dołączajcie.
Każdy z nas będzie miał ten litr paliwa, litr benzyny, litr oleju napędowego będzie miał taniej. No każdy ma jakieś samochody na stanie, tak? No to jest jednak i to dotyczy naprawdę wielu pozycji, które spowodują na koniec, po przeprowadzeniu tego procesu, że my po prostu w budżecie miasta zostaje nam z kilkanaście, może kilkadziesiąt milionów więcej. No i wtedy jakby też rozwiąże się problem na przykład chociażby finansowania korony, remontu szkół, sprzątania ulic, bo przecież zawsze jest ludzie się jakby...
Sprzątania ulic. No tak. Jest sporo tych obszarów, gdzie można wydać te pieniądze.
Ja już mam dosyć jako radny tłumaczenia się, że w mieście nie ma pieniędzy, no bo to jest ile razy można powtarzać, no to zróbmy coś, ale zróbmy coś inaczej. No nie można cały czas robić to samo i oczekiwać innego efektu. Więc tu jest to akurat z sumem, to nie jest trudna decyzja, bo jakby wydaje się, że jak mówię, jak się rozmawia o tych kwestiach zakupowych, no to to jest zrozumiałe, prawda?
Mhm.
Że jak się kupuje więcej, to się ma lepszą cenę. Myślę, że jest jakiś opór na pewno.
Czyli możemy się spodziewać, że w najbliższym czasie to będzie taki jeden z obszarów, gdzie coś się zmieni i będzie to widoczne.
Tak, tylko to jest proces, który może potrwać, no ja bym chciał go zamknąć tak w ciągu roku może, żeby już w przyszłym roku to działało.
No to i tak nie jest, biorąc pod uwagę, ile to już tak naprawdę trwało w poprzedniej kadencji, to ten rok to chyba też nie jest jakiś długi czas.
No mamy... Tak, tylko że tam na przykład pan Piotr, zresztą twój imiennik, który się zajmował tym do tej pory, no nie miał partnera w mieście. No to jest jednak coś, co musi być Tu teraz ma partnera, pani prezydent to absolutnie rozumie, wiceprezydenci również. My jesteśmy, tak jak zresztą zapowiedziałem pani prezydent, jesteśmy do dyspozycji. No i chciałbym również, żeby to była, żebyśmy byli dobrym przykładem do tego, że można tworzyć grupy zakupowe na województwo, nie?
A gdzie chciałbyś oprócz tego obszaru, właśnie Centrum Usług Wspólnych, gdzie chciałbyś, żeby te pierwsze efekty współpracy było widać najszybciej?
Mhm.
No w budżecie. No bo to jest coś, no jakby zmierzamy do tego, żeby wydawać mniej. Po co mamy za coś przepłacać? My za to przepłacamy już latami.
A w jaki sposób w budżecie?
No, że po prostu <laughs> jak wydamy mniej, zostanie nam, wydamy mniej pieniędzy, zostanie nam więcej, będziemy w stanie jakby ten budżet łatwiej spinać. No, tak jak powiedziałem, no my mamy olbrzymie problemy jakby z realizacją zadań własnych gminy, które wynikają wprost z ustawy o samorządzie, o samorządzie i my musimy po prostu zacząć to robić, no bo ludzie tego oczekują, no chcą, żeby była zrobiona ulica Kołłątaja, Pakosz, no te drogi się zużywają szybciej niż my je remontujemy, nie?
To prawda. A czy jest jakaś cienka granica tej współpracy, gdzie widzisz niewielki obszar do kompromisu? No chociażby bardzo często, tak z tego co pamiętam, to bardzo często nie zgadzaliście się w sprawie chociażby schroniska czy miejskiej zieleni. Są takie twoje punkty zapalne, gdzie po prostu na rozmowie z panią prezydent powiesz, no nie, tutaj nie odpuszczę.
Znaczy ja, no na pewno są takie rzeczy i ja będę mówił o nich głośno, jeżeli będzie taka potrzeba, jeżeli w schronisku dalej się będzie działo źle, chociaż ja ostatnio nawet od osób, które zgłaszały mi, były niezadowolone z sytuacji w schronisku, miałem dokładnie 3 telefony od osób niezależnych od siebie.
Jakie?
Mówią, że kurde Maćku, jest lepiej, nie?
Jest lepiej.
Jest lepiej i widać, że się starają, także tutaj jakby no to trzeba oddać, jakby trzeba powiedzieć szczerze, jaka jest sytuacja.
Miejska zieleń to jest też taki punkt zapalny tej współpracy?
Ale jeszcze kończąc sytuację schroniska.
Jasne.
Natomiast sprawa jest cały czas w sądzie i to, co zgłosiłem, nie można wykorzystywać sprzętu kupionego z dotacji miejskiej jako prywatny. I tego dotyczyła sytuacja z schroniskiem, którą podnosiłem. I na tym stanowisku cały czas stoję, na to mam dowody zabezpieczone notarialnie i to do tego się sprowadza cała sytuacja w schroniskiem. I tutaj też akurat z panią prezydent rozmawialiśmy na ten temat, żeby kolejne konkursy były tak rozpisane, że to miasto jest właścicielem tego sprzętu, na którym, czyli na przykład USG, RTG i tak dalej, a nie żeby to było kupowane sobie przez operatora z dotacji. To już kończąc temat schroniska. Natomiast jeżeli chodzi o RPZ, <laughs> no to ja też tu stoję na tym samym stanowisku.
Na przykład tak.
No i to, czy to jest jakaś cienka granica, czy to będzie jakaś...
A już rozmawiacie o tym? Jak zmienić?
Ja z panią prezydent nie miałem okazji rozmawiać, natomiast rozmawiałem z wieloma osobami, chociażby z wiceprezydentem, no, że no to jest wciąż nieuzasadnione ekonomicznie, no więc tak, no to jest tak, to jest nieuzasadnione ekonomicznie i to trzeba zmienić absolutnie i o tym mówiłem głośno i nie mam zamiaru jakby zmieniać zdania, no bo jakby tutaj perspektywa jest cały czas ta sama, no te same zasady i tutaj nawet jeżeli z całym szacunkiem dla pani prezes Gruszczyńskiej, to nie chodzi o, bo Jakby rzeczywiście tam jest, no, sytuacja może się poprawić, ale do jakiegoś momentu, no bo ta formuła sama w sobie jest no, nienormalna trochę, no jakby to powiedzieć tak wprost, że no miasto <clears throat> za każdym razem, znaczy, no my musimy ogłaszać po prostu przetargi.
Wiceprezydentem Rogulą, rozumiem, bo to on się zajmuje tym tematem. Nieskuteczna. Mhm.
I to jest, ja już powiem w imieniu pracowników MZD, bo oni się trochę boją tego mówić, że no jak będziemy mogli wybierać sobie normalnie w ramach uczciwych przetargów wykonawców, no to oni będą powiedzieć.
Wykonawca.
Sam fakt, że miasto sobie poprzez tą formułę daje gwarancję na zrealizowaną usługę. No to jest tak, że jeżeli ona jest źle zrealizowana, no to my jeszcze raz ponosimy koszt naprawy tego. Jeżeli to robi firma zewnętrzna, no to mamy normalnie roszczenie o to, żeby no, gwarancyjne, prawda, no rękojmie i tak dalej.
Poprawić, tak jest. Mhm.
No i to jest samo w sobie już, no ale to moglibyśmy tak mnożyć tych przykładów, nie?
Tak, te przykłady rzeczywiście jest sporo.
Przede wszystkim chodzi o fakt szukania najlepszej możliwej, najniższej możliwej ceny za najwyższą możliwą usługę.
Przejdźmy do nowego tworu waszego, czyli Fundacji Perspektywy oraz Klubu Radnych Perspektywy.
Mhm.
Skąd taki pomysł w ogóle i czym się będzie zajmowała fundacja, bo rozumiem, że to będzie trzon klub, oczywiście klubem, natomiast trzon to będzie fundacja. Jak ty to widzisz?
No, fundacja ma pełnić rolę edukacyjną, społeczną, chcę, żeby była platformą, no chociażby 26 czerwca. Zapraszam już wszystkich zainteresowanych. Mam nadzieję, że redakcja w Kielcach obejmie swoim patronem medialnym to wydarzenie. Jest to debata, na którą To dziękuję bardzo.
Będziemy.
Jest to debata, na którą my w trakcie kampanii udało nam się nawiązać kontakt z profesorami z Wydziału Architektury Politechniki Krakowskiej. No i zrobili na nas tak niesamowite wrażenie. My 3 godziny będąc tam, słuchając, jak można przeciwdziałać kurczeniu się miast, bo tak to dosłownie brzmi, jak można temu przeciwdziałać skutecznie i te wszystkie przypadki, które nam oni opisywali, no to pokazuje, że my musimy skorzystać po prostu, jakby musi ktoś na to spojrzeć z zewnątrz, z boku. My nie możemy tak cały czas, no wchodzą nam wchodzą, mówiąc kolokwialnie, co chwila na sesji lądują wnioski w trybie Lex Developer.
Mhm.
My jako radni nie mamy kompetencji do tego, bo my się nie uczyliśmy, no każdy ma, jeden jest prawnikiem, no ja też mam wykształcenie prawnicze, ale robię zupełnie coś innego. Wśród nas nie ma urbanistów, nie ma architektów. My musimy skonsultować i zaprojektować to miasto, tym bardziej, że teraz jakby ustawodawca dał nam tą okazję w ramach tworzenia planu ogólnego, który de facto w Kielcach się nie tworzy, a jest termin na to.
Mhm. Czyli chodzi o skupienie ekspertów w różnego rodzaju dziedzinach.
Tak. Dokładnie. Chcemy, żeby to była taka płaszczyzna. Dzisiaj rozmawiałem też z panią prezydent.
Mhm.
Potwierdziła swoją obecność. Chciałbym z tego miejsca również zaprosić wszystkich radnych, bez względu na opcję, bo będzie to Będzie to po prostu okazja po pierwsze do porozmawiania, bo będzie też dyskusja, będzie taka część, w której będziemy mogli sobie podyskutować, no ale będą osoby no, jakby z najwyższą kompetencją, jeżeli chodzi o urbanizację, o planowanie przestrzenne.
Ale to nie tylko jeśli chodzi o urbanizację, ale również o inne, jasne.
Jedna z tych osób, no to jest stricte to wydarzenie 26 czerwca, natomiast jeszcze pozostając przy tym wydarzeniu, jedna z osób pisała w ogóle tą ustawę.
Mhm.
Także no jest jakby najwyższy poziom kompetencji, jeżeli chodzi o odpowiedzi na pytanie, jak to robić, jak to robić dobrze, jak to robić tak, żeby miasto na przyszłość się rozwijało, żeby nie zamknąć sobie jakiejś ścieżki rozwoju.
Jasne.
No i to jest tak pokrótce, może ten przykład pokazuje, czym ma być fundacja. My mamy być taką przestrzenią do rozmowy.
Mhm.
No, na różne tematy i ponadpolitycznie.
Na różne tematy, na różne dziedziny dotyczące miasta. Mhm.
Ponadpolitycznie, no bo wiemy, że czasami ta polityka, ona przeszkadza w podejmowaniu właściwych decyzji. No często jest tak, że no jedni i drudzy wiedzą, że tak trzeba zrobić, no ale no nie dogadają się ze sobą, no bo nie staną razem na zdjęciu albo nie podpiszą się razem pod czymś, nie?
Mhm.
Więc w Kielcach niestety mamy do czynienia z tym i Kielce są taką ofiarą trochę tego, takiego, no tak niestety wygląda życie, no ale chciałbym temu chociaż jakoś subtelnie przeciwdziałać, nie?
A skąd decyzja o zakończeniu współpracy ze Stowarzyszeniem Przyjazne Kielce?
To jest jakaś historia, którą chciałem zamknąć. No, chciałem otworzyć fundację, ja to zakomunikowałem. Wszystkich ze stowarzyszenia oczywiście zaprosiłem serdecznie do fundacji.
Mhm.
Chcemy, żeby fundacja przede wszystkim, no, stowarzyszenie działało lokalnie, to była jakby Stowarzyszenie Przyjazne Kielce. Potrzebowaliśmy zmiany formy prawnej, po pierwsze, a po drugie chcemy działać trochę szerzej, tak jak chociażby mówiłem w kontekście CUM-u, no to chciałbym, żebyśmy właśnie działali w ramach jakiegoś takiego szerszego porozumienia w tym CUM-ie, a to też pokazuje, że fundacja, my chcemy z fundacją trochę wychodzić z Kielc, chcemy też działać w gminach ościennych, zacieśniać tą współpracę i chcemy, żeby ta fundacja, ona była takim właśnie tą przestrzenią do...
Dla wielu była to zaskakująca decyzja, dlatego że jednak dopiero co przed wyborami zostałeś prezesem Stowarzyszenia Przyjazne Kielce, a no, był to też rozpoznawalny brand po prostu.
Tak, natomiast osoby, które dogadaliśmy się, że jakby rozeszliśmy się w takim porozumieniu, że jakby osoby, które były w stowarzyszeniu, no ja mam przynajmniej takie wrażenie, że zrozumiały, jak dalej chcę kontynuować swoją aktywność społeczną.
Mhm. Czyli idziecie zupełnie innymi ścieżkami w tym momencie. Mówię tutaj konkretnie o na przykład Arkadiuszu Stawickim, który przecież no, blisko współpracowaliście w stowarzyszeniu. Czy dla niego jest jakaś rola w perspektywach, czy teraz...
Tak, ja Arka zapraszałem do współpracy, pozdrawiam Arka serdecznie z tego miejsca. No tam mamy jeszcze jakieś, no trzeba oczywiście zamknąć, rozliczyć w ogóle no, kampanię, więc Arek też tam musi odegrać taką rolę.
Miałem z nim dzisiaj nawet, pisałem maila do Arka, bo właśnie w kontekście tam ewentualnej przyszłej współpracy. Także nie, no tutaj jest jakby wszystko absolutnie jakby chcemy budować, a nie coś niszczyć. Nie? To nie jest tak, że my budujemy na zgliszczach czegoś. Nie? To jest jakby oddzielny twór, który w pewnym sensie ma być kontynuacją, w pewnym sensie nie.
Ale przygoda Macieja Burszteina z Przyjaznymi Kielcami jest zakończona, rozumiem.
Tak, absolutnie tak.
Tak jak napisaliście zresztą w notce prasowej, którą wysłaliście, że tutaj tak.
Dokładnie tak. Mhm.
No to jeszcze na koniec sprawa Korony Kielce, bo no, naszym klubem
No nie da się uniknąć, to jest ważna rzecz.
<laughs> znów żyje całe miasto. Ja mam takie wrażenie, że można powiedzieć, że trochę twoje, wasze środowisko troszkę wzięliście odpowiedzialność za to, co się obecnie dzieje w Koronie Kielce. Według Ciebie można tak mówić?
No jakby bierzemy też po części odpowiedzialność za miasto, no a Korona jest klubem miejskim i jakby w 100%, no jeszcze nie, prawie w 100% należy do miasta, tak.
Mhm. No tak, za chwilkę pewnie będzie w 100%, tak.
Decyzja prezesa Jabłońskiego była, no przynajmniej dla mnie była zaskakująca. Pani prezydent mówi, że dla niej również. I tutaj trzeba było działać szybko. Ja jakby, no, tak jak zresztą pisałem się na Facebooku, zaczęli dzwonić do mnie ludzie i pytać się różni ludzie, co sądzę na temat pełniącego obowiązki Karola Jakubczyka, no to powiedziałem, że Karol jest według mnie osobą odpowiednią na to stanowisko, żeby przynajmniej na tym, no bo no umówmy się, no ale no przecież to nie jest tak, że prezesa to sobie można wyjść tak przed stadion i sobie znaleźć, nie?
Mhm.
Albo przynajmniej osobę pełniącą obowiązki.
No nie jest to prosta sprawa, szczególnie w kontekście Korony Kielce, która też nie jest łatwą spółką.
No szczególnie w kontekście Korony Kielce, która nie jest, jest tematem wrażliwym. Szczególnie trzeba podjąć decyzję szybko, bo w okresie przygotowawczym, w którym się podpisuje, rozwiązuje kontrakty i trzeba przygotować piłkarzy do...
Mhm.
No jest okres przygotowawczy po prostu, nie? Więc trzeba zorganizować obóz, trzeba zapewnić całą tam administrację zbudować i żeby atmosfera była dobra, prawda? No bo to jednak ta atmosfera w szatni jest bardzo istotna. I no, Karol się tego zadania podjął. Ja jestem naprawdę, kibicuję mu, jestem w ogóle pełen podziwu, bo wiele osób mu to odradzało. Zresztą z nim dzisiaj rozmawiałem przez telefon i on nie ma czasu w ogóle rozmawiać. Ja zadzwoniłem do niego w innej sprawie, bo ja znam po prostu Karola jako mecenasa Karola Jakubczyka.
Mhm. No też współpracowaliście tak, też bronił, tak.
I po prostu gdzieś tam tak, jakby...
Tak samo jak jedną z osób z Rady Nadzorczej, panią Ewelinę Jastrzębską, dobrze mówię?
Tak. Natomiast...
Ale to nie chodzi mi o nepotyzm, bo tam niektórzy gdzieś posługują się tym słowem, natomiast rzeczywiście Kielce, tak jak zresztą pisałeś w swoim wpisie na Facebooku, że Kielce są na tyle małe, że też trudno momentami mówić o nepotyzmie, natomiast bardziej zastanawiam się, czy
Mhm. Może każdemu...
Czy później, mam nadzieję, że się oczywiście uda, natomiast czy odpowiedzialność, którą bierzecie, jest na tyle duża, że możecie się później zderzyć z tym, że Korona, jeżeli się nie uda pozyskać sponsora, jeżeli będą problemy, to pójdzie na wasze konto, że to sprawa Korony pójdzie na wasze konto.
Mhm.
Nie boisz się tego?
No na tą chwilę to jest tak, no ja robię co mogę. To nie jest tak, że ja nie jestem w stanie zrobić więcej niż...
Mhm. Szczególnie, że ty też dosyć jasno się wypowiadałeś na temat Korony w poprzednich latach i mówiłeś, że tą spółkę trzeba sprzedać.
No tak, ale ją trzeba sprzedać osobie, która jest odpowiedzialna i to nie, no to jakby, wiecie, jakby już Korona ma taką historię, że gdzieś tam trafiła w niewłaściwe ręce.
Oczywiście tak, no też nie chcę na Galczykom.
I ja wczoraj nawet w takiej rozmowie z znajomymi było takie słowo spolegliwy w języku polskim, ono oznaczało człowieka, na którym można polegać.
Mhm. Mhm.
A teraz spolegliwy to się kojarzy z takim, że spokojny taki ciapek trochę i tak dalej, nie?
Trochę inaczej.
I my potrzebujemy człowieka w tej, jakby posługując się tą staropolszczyzną, człowieka spolegliwego, w sensie inwestora spolegliwego, na którym możemy polegać. Czyli on nie potraktuje tego klubu jako maszynkę do wyciągnięcia pieniędzy, tylko człowieka, który chociaż odrobinę będzie miał w swoim DNA jakąś misję do spełnienia. W sensie nie będzie chciał mieć w swoim CV, bo się będzie tego wstydził, że wszedł do Korony, wyciągnął pieniądze i w Kielcach to go ludzie nie chcą widzieć, nie?
Tak jest.
Albo mu jak chce przejechać przez Kielce, to mu to dokładnie, dokładnie.
Jakieś sprawy menedżerskie i tak dalej, no różne przypadki już miewała niestety Korona.
No więc właśnie, więc ja na tym stanowisku cały czas stoję, że Korona powinna być klubem, przynajmniej większościowy pakiet powinien należeć do osoby prywatnej, może do jakiejś spółki sportowej. Natomiast to musi być decyzja podjęta po głębszej analizie. Jakby gdzieś tam jakby sam fakt, że się mówi o tym, to już pojawiają się podmioty, które są zainteresowane kupieniem, no ale to tak jak mówię, no to wszystko trzeba przeanalizować. Nie tak, że pojawi się pierwszy lepszy i już i sprzedajemy, bo po prostu, zresztą tak jak gdzieś tam się taka metafora życia, no jak ktoś jest sam i bardzo chce być w związku, to trafi w jakiś taki nieodpowiedni związek, nie, i później będzie miał...
A polecasz Koronę swoim kolegom?
Ja rozmawiam, ale to też nie jest takie proste. Natomiast z każdym, z kim rozmawiam, kto jest właścicielem jakiegoś klubu albo był właścicielem klubu i jest w tej branży, nazwijmy to, no to mówi jasno, nie łudźcie się, że wy do klubu nie będziecie dokładać. Więc ja już to też w kampanii mówiłem, że jakby tutaj chodzi o taką prostą zasadę, że jest właściciel, on sobie zarządza, on sobie tego prezesa wybiera, prawda? My się nie musimy już w to no, bawić w sytuacji, w której ktoś nas będzie oskarżał o nepotyzm, no bo niestety mimo tego, że to jest jakby, to nie była moja decyzja, no ale no, ludzie mówią, a no se zatrudniacie tam swoich, no.
Jasne.
No dobra, no trudno, ja jestem dużym chłopcem, to mnie tam grubą skórę mam, to mnie to jakoś tam nie boli, ale generalnie zajmuję się tym klubem ten właściciel większościowy, miasto może mieć jakąś mniejszościowy pakiet i miasto będzie dokładało, zawsze będzie dokładało, no bo niestety miasta, no takie są realia tego sportu. Jeżeli chcemy mieć klub w pierwszym, w Ekstraklasie, no to trzeba dokładać, tylko chodzi o sam, każdy mówi tak, jeżeli to będę ja, to ja chcę 2, 2,5 i o złotówkę więcej nie przyjdę. To chodzi o to, żeby klub nie był podpięty cały czas pod kroplówkę finansową, takie hasło się utarło ostatnio w kampanii, ale to ono idealnie obrazuje, o co chodzi.
Tak. No tak jest.
Żeby, no są jakieś zasady, my musimy jako miasto, funkcjonujemy trochę jako firma, zapinamy sobie budżet i nie może być tak, że co chwila przychodzi ktoś z Korony i mówi, że teraz no szło dobrze, ale kurczę, no nie zrealizowaliśmy, potrzebujemy jeszcze 3,5, a później 4, a później coś tam. I na koniec my podliczamy i później ci niezadowoleni z finansowania klubu, no bo umówmy się, nie każdy jest aż takim kibicem, nie?
Mhm.
Podejrzewam, że każdy, no jakby
Nie, no ale miasto też jest dla wszystkich. Ja zawsze mówię, że miasto jest dla wszystkich i zarówno w kontekście instytucji kultury, chociażby też te sportowe podmioty też powinny na wysokim poziomie istnieć.
tak. Także to jest temat bardziej skomplikowany. Ja mam nadzieję, że Karol sobie z tym poradzi, przynajmniej te 3 miesiące. Później jest, rozmawiałem z panią prezydent, jeżeli nie znajdzie się inwestor, no to będzie konkurs na prezesa klubu i są na tej giełdzie nazwisk osoby, które są doświadczone, jeżeli chodzi o prezesowanie. Karol, jeżeli sobie nie da, inaczej, jeżeli on poczuje, że nie da sobie rady, albo ktoś mu to wytknie i tak dalej, to ja Karola akurat znam na tyle, że on powie, że chciałem, próbowałem, ale nie dałem rady.
Mhm.
Zresztą podobnie jak Łukasz Jabłoński, który z olbrzymią klasą się zachował i powiedział, że on rezygnuje też między innymi dlatego, że gdzieś tam nie udało mu się zrealizować takiej misji odciążenia klubu od miasta, nie odcięcia od tej pępowiny.
Jasne.
I to jest to, ja myślę, że akurat obaj panowie, gdzie rozmawiałem zarówno z Łukaszem i z Karolem, im się dobrze, bardzo dobrze współpracuje.
No tak, to ja też słyszałem takie głosy, że bardzo miękkie wprowadzenie, tak.
To są ich słowa. Pozwolę sobie panowie, pozwoliłem sobie panowie zacytować wasze słowa. Więc to też pokazuje, że niepotrzebne jest to takie podgryzanie przez osoby, które tak naprawdę nie wiedzą, co się dzieje w klubie. Ja sam nie wiem za bardzo, co się dzieje, bo ja nie ukrywam, no ja nigdy nie byłem człowiekiem, który żyje koroną po prostu i byłbym teraz nieprawdziwy, gdybym powiedział, że to jest coś, czym ja żyję przez 100% swojego czasu, nie?
Mhm.
Ale z relacji panów wiem, że jakby przekazywanie tych obowiązków, współpraca przynajmniej przez ten ostatni okres układa się dobrze i mam nadzieję, że to czymś zaowocuje. No jeżeli się mam i mam nadzieję, że się po prostu mówiąc tak wprost i krótko uda.
To na koniec. Marka Dafi, firma Formaster pomoże klubowi? Wejdzie w sponsoring klubu? Nie uwierzę, że nie dostajesz takiego pytania z pewnych źródeł.
Marka da... Nie to, że nie dostałem. No tak, no w tym ciężkim okresie pomożemy, oczywiście, że tak. No to już jest jakby to się materializuje.
<laughs> Czy będzie jeden ze sponsorów klubu?
Będziemy jednym ze sponsorów, nie wiem na jakiej zasadzie, czy będziemy, bo jakby nie potrzebujemy ekspozycji logo, marki i tak dalej, ale no pewnie tak to się odbędzie, nie? Ale generalnie to nie chodzi o to, jakby teraz czujemy obowiązek i trzeba pomóc, nie?
Rozumiem.
I to nie dlatego, że po prostu kupujemy sobie reklamę czy coś tam, ale to spowodowało, że już kolejni lokalni przedsiębiorcy też idą za ciosem i mam nadzieję, że ten budżet uda się zbudować. No jest taka potrzeba po prostu, no, więc trzeba to zrobić.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję również, dziękuję Państwu.
Przypomnę, że moim i Państwa gościem był Maciej Bursztein, przewodniczący Klubu Radnych Perspektywy w Radzie Miasta.